Witam wszystkich w kolejnym odcinku gry Minecraft w kulach. Dzisiaj wracamy właśnie z tej oto dużej kuli i dzisiaj spróbuję zrobić ładny most do jednej z kul. Postaram się przynajmniej. Pytanie do której? Mi się wydaje, że do tej, która jest najbliżej, czyli do tej. Co do tego potrzebuję? Dużo drewna. Patyki. Pyk. Pyk. Powinno być git. Dobra, wchodzimy tutaj. Dajmy tutaj resztę tych zbędnych przedmiotów. Tutaj mogę gdzieś wrzucić pajęczynkę. Tu mogę wrzucić to, to, tu to, tutaj to. Dobra, to ja mam zegar. Jezus, muszę to posprzątać kiedyś. <laughs> Taki syf jest, że to jest masakra. Dobra, weźmy sobie tak 32 tego. To wrzućmy tu. Weźmy sobie z tyle tego. Ładny. Dobra, to ładny. Żeby nie był brzydki. No dobra, to zrobimy tak, że chodźmy tu na dół. Cyk. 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 Dobra. Zacznijmy robić tutaj. Pyk, pyk. Pyk. No dobra, w miarę ładny jest ten most.
Czy jakby gdzieniegdzie na przykład podać tutaj zamiast tutaj tych świeczek. Dajmy tutaj na tym. Dobra. Wszystko zrobione. Dobra, mościk już zrobiony. Bardzo szybko go zrobiłem. Coś mnie posuwa. Halo, halo, czemu wpadłem do wody? Walona świnia. Łe! Dobra, idę i tak. Oprócz tego muszę jeszcze zbudować most dla tych knurów. Most. Zagrodę bardziej niż most. Dobra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11. Dobra. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Dobra. Idealnie. Wyliczyłem. Dobra, dobra, okej. Jest. Mogę teraz zakleić to. Po drugiej stronie. Co może być po drugiej stronie? Po drugiej stronie mogę jakieś inne zwierzę dać, tylko jakie? Dobra. Jedzmy sobie. Idźmy tutaj. Zróbmy. Ja tego zrobię. Może nie wystarczyć. 66, dobra. 66 niech będzie. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. No dobra.
Aha, super. Zostało mi tak dużo tego. Wywiedź. No co ja zrobiłem? Wezmę sobie to. Muszę sobie wziąć dywan. Dobra, jeden dywan. Marchewkę. Czy mam tu jakąś marchewkę? Nie. Muszę iść do mojej farmy. Gdzie są farmy? Tutaj są farmy. Dobra. Chodźmy na farmy. Bierzmy jedną marchewkę. Tyle wystarczy. Właśnie, zapomniałem tam oświetlić. Zapomniałem oświetlić. Dobra. Okej, musiałem sprawdzić coś na OBS-ie. Mogę spać, czy jeszcze nie? Jeszcze nie, super. Idą, idą. Dobra. Muszę oświetlić tu, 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 tu. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Super. Ale wyliczyłem. Dobra, idziemy spać. Idziemy spać. Pyk. Dobra, chodźcie, knurki. Halo. Boże, jakie down. Jaki down. Chodź. No chodź tu. Dobra. Zróbcie małą świnkę. Okej, mała świnka jest.
A te drzwi muszę naprawić. Dobra. Okej. To odłożę tutaj. To odłożę tu, to też tu. Czego ja potrzebuję? O, to jest złoto w ogóle. 22 złota. To jest dużo już. To już jest dużo. Dobra. Pójdźmy do sali z zadaniami, sprawdźmy, co zrobiliśmy. Dobra, tak. Pigmeny, szkielety, wbij, stwórz ender chest, znajdź trzy czaszki, nie. Zbuduj dom, posadź brodawki też nie, posadź brodawki. Odwiedź wyspę świątyni, odwiedź 20 kul, stwórz diamentowy ekwipunek. Zbuduj ładny most do jednej z kul. To mamy. Więc to mogę sobie wyrzucić. Pyk. Przejdźmy dalej. Co możemy zrobić? Zaliczymy zadanie. Wycwanie się, więc w sumie zrobię tak. Zrobię tak. Posadziłem brodawki. Więc na luzie. Diamentowy narzędzie. Czyli to wszystko. To kupiłem. Stworzyłem, to tego nie. 29. Nie będzie stać na diamentową zbroję, żeby ją stworzyć. Dobra, stworzę diamentową sobie zbroję. To tak, zacznijmy tak, tak, tak. Pyk, pyk. Ale faila zaliczyłem. Ale zaliczyłem faila. Nie. Nie, to nie. <laughs> Mam 3 pary nogawek. O Boże. Mam jakieś te samorodki? Chyba nie mam. Boże, dobra, sprzedajmy to. Sprzedajmy trochę bruku.
Boże, ale zwaliłem, nie tu. Do sklepu chcę się udać. Jeszcze teleporter do sklepu, gdzie jest? Tutaj, tutaj. Boże, ale zwaliłem. O Jezus. Farma się już rozrasta, więc jest git. Chodźmy do sklepu. Boże, ale zepsułem. Tu kupujesz, tu sprzedajesz, dobra. Za ile mam teraz? Za 3. 21. Dawaj mnie to. Tutaj sprzedajesz to. Dobra, dawaj mnie to. Dawaj mnie te. Co jeszcze mogę sprzedać? Tutaj tak szczerze, węgiel mogę sprzedać. Ile węgla? 4 węgla już nie mogę sprzedawać, bo się zablokował. O, żelazo mogę sprzedać. Bo to szybko wróćmy się po ten, prawie wykonałem misję z... Żebym miał 64 tych bryłek. Tak, zróbmy tak. Weźmy... Nie, może tego nie będę brał. Wezmę tak. To wezmę. Wezmę trochę tego. Wezmę to. Dobra. To mogę sprzedać? Nie wiem, ale sprawdzę. Teleport do sklepu szybko tutaj. Chodźmy. Dzisiaj taki odcinek bardziej wykonywanie zadań niż chodzenie po kulach. O, tam jest jeszcze kula taka brzydka. To jednak 20 kul jest. Dobra. Dobra, to sprzedaję. To tak, sprzedajmy to. No. Już nie sprzedajesz. Dobra. Dawaj to. Netherrack. Ten sprzedaje netherrack. Tak, ten sprzedaje netherrack. Dobra. Tutaj widzę, że kaktusiki typ sprzedaje. Oho, ho. Dobra, to lecę po kaktusiki. To lecę po kaktusiki w takim razie. Dobra. Pyk. Tutaj węgiel, nie, węgiel był tu. Wrzućmy węgiel, wrzućmy to. Wrzućmy to. Wrzućmy to. Sobie wezmę, tak, idę po kaktusy. Wezmę parę staków.
Wezmę tak, no dwa staki mi zostałem, super. Teleport do sklepu, to muszę przejść tam. Dobra. Pyk, pyk, pyk. Dobra. Kaktusy, tutaj typ sprzedaje kaktusy. Dobra, będę tak potrzebował 8, 10, 15, 17 diamentów. Mam 6 i muszę kupić 11. Te diamenty są mega drogie. No nie, to sprzedajesz. Tylko się kupuje. O Jezus, 8. 4 tylko zdołałem kupić. Malutko. Nie ukrywam, że trochę zepsułem. Dobra, zrobię sobie platę. Jeszcze zostawię. Dobra, dajmy to tutaj. Przejdźmy się do sali z zadaniami. Sprawdzę, czy coś wykonaliśmy. Zabij 30 pigmenów. Tu nie. Tu posadziliśmy brodawki. Kwipunek, narzędzia. Buraka. Stwórz ciasta, ziemniaki upiecz, duży magazyn, posadź co najmniej 5 rodzajów drewna. Znajdź dużą kulę oraz wyspę z domem oraz grobem pirata. Znajdź 32 diamenty. Czy znalazłem 32 diamenty? Chyba jeszcze nie. Miałem. Było 64 ryby. To rzeczy zrobiłem. Tak, to rzeczy zrobiłem. Czekajcie, wyrzucę to. O nie, myślałem, że coś wyrzuciłem przez przypadek. Dobra. Z kim 50 razy. Dobra, 64 samorodki złota ze sprzedawania. Zdobyłem jakieś... Liczby z 30. Zdobyłem mniej więcej... No dobra, około 30, 28 chyba zdobyłem, czyli zostało mi jeszcze dosyć dużo. Weź każdą kulę. No nic. Żeby ekspiarkę będzie. Zdobądź 32 sztuki róż Withera. 10 ładnych mostów. Stwórz farmę pszczół. Znajdź trzy trony piratów. No dobra. No to tyle. Zostało nam tutaj zabijanie tych. Ale to zrobimy w kolejnym odcinku. Ja was ludzie żegnam. Na razie. Cześć, pa.